Hej, witam Was, tutaj Dominik. Nowy tydzień, nowe zadania. W dzisiejszym dniu chcielibyśmy na pewno pomalować na gotowo sufit, do tego dołożyć płytki i może na koniec dnia uda nam się zamontować kilka lamp. Natomiast, żebyście wiedzieli, na jakim jesteśmy etapie już w całym mieszkaniu, to załączam Wam sześćdziesięciosekundowe podsumowanie.
Zaczęliśmy od dokończenia szlifowania, ponieważ został nam cały przedpokój. Ominęliśmy go, żeby Jackowi nie kurzyć podczas układania płytek. Mieszkanie to nie tylko duża powierzchnia, więc maszyna na pewnym etapie musiała pójść w odstawkę. I wszystko koło kabli i gniazdek szlifowaliśmy pacami. Następnie dokładnie odpyliliśmy ściany i pomalowaliśmy je podkładem. Chłopaki mają fajne gadżety, więc szło całkiem nieźle. Odcięcia mogliśmy wykonać z dołu dzięki specjalnemu wałkowi. I tym właśnie byłem pochłonięty ze Staszkiem, natomiast w tym samym czasie Jacek zajął się płytkami. Już niewiele ich zostało, także ten etap powoli finiszujemy. Dzięki systemowi poziomowania płytek wszystko ułożone jest dokładnie i bez żadnych schodków. Potem winkle i łączenia przejechaliśmy uszczelniaczem Sika. W mieszkaniu jest ciepło, więc podkład ładnie wysechł i pod koniec dnia malowaliśmy już nawierzchniówką. Wszystko lecimy na biało, wydaje mi się, że takie ściany będą ponadczasowe i łatwe w utrzymaniu. Jedyne, czego jeszcze nie dokończyliśmy, to sufit w łazience. Musieliśmy tam założyć gładź i wykończyć wnęki na ledy. W tym dniu skończyliśmy dużo wcześniej, ponieważ był piątek i nadszedł czas na mały odpoczynek i kolejne zakupy do mieszkania.
Zachęcam także do subowania, lajkowania, wciskania dzwonka, ponieważ wtedy jesteście na bieżąco z nowymi odcinkami. Moje social media macie tutaj na dole, więc oglądajcie, a my zaczynamy malować.
Nawierzchniówka, jakiej używamy, to Fox. Fajnie, bo jest matowa i pomimo tego idealnie nadaje się do mycia, więc zostało tylko dokładnie ją wymieszać i cieszyć się malowaniem. Sufit w łazience został nam na sam koniec. Tak jak zapewne widzieliście, zakładaliśmy tam pełną gładź, nie tylko na łączeniach, więc jestem pewien, że będzie to wyglądało idealnie. Obok wałka Staszek ma także pędzel, używa go do odcinania i malowania tych wnęk na ledy.
Zobaczcie, w międzyczasie Staszek maluje sobie sufit. No i później na koniec pewnie założymy lampy. Będzie ładnie, pięknie, przede wszystkim jasno.
Malowania ciąg dalszy i sufit jest dla nas mega ważny, ponieważ jeżeli zaczniemy od niego, będziemy mogli montować lampy i ledy. Miałem przez weekend między innymi takie zadanie, żeby właśnie kupić paski i aluminiowe listwy. No i jak zapewne się domyślacie, będziemy je mieli w pokoju i w łazience. W dalszej części odcinka zobaczycie, że jednak uda się w tym temacie coś podziałać, więc poczekajcie do samego końca. Poprzednie malowanie było wykonane na boki, więc w tym momencie lecimy przód-tył, żeby uniknąć smug. I już mega się cieszę, ponieważ pewien etap zostanie zamknięty. Dużym plusem Foxa jest to, że szybko wysycha i można delikatnie podgonić temat. I już się cieszyłem, że mamy więcej przestrzeni, natomiast po zakupach znowu mamy bałagan, ponieważ wjechały wszystkie tuby na sufit i kompletna kabina zajmująca masę miejsca. Dla pocieszenia tylko powiem, że za chwilę będziemy ją montować. Każde ujęcie doświetlam sobie dodatkową lampą, bo ten mały kikut wiszący na suficie to mega słaba opcja, ale mam nadzieję, że na koniec dnia zapanuje światłość. Jest poniedziałek, więc wszyscy mamy dużo sił i powinniśmy mocno pocisnąć do przodu. Ogólnie na tym etapie każdy dzień cieszy, ponieważ wszystko zostaje zmontowane już na stałe. Żeby nie oglądać ciągle malującego Staszka, to przejdziemy sobie płynnie do łazienki, ponieważ ja z Jackiem montujemy sobie kabinę.
Jeżeli oglądacie całe wykończenie, to zapewne wiecie, że opcja odpływu liniowego, no można powiedzieć, odpłynęła, ponieważ kanał zupełnie na to nie pozwalał. Dlatego trzeba było to jakoś ominąć. Chciałem, żeby łazienka była stylizowana na styl loftowy, więc wszystkie ciemne elementy moim zdaniem fajnie będą pasowały. Jeżeli też oglądaliście film z wizualizacji łazienki, to podobna kabina była właśnie tam. Natomiast muszę się przyznać, że kupiłem dosyć mocno budżetowy zestaw podtynkowy, no jak to do mieszkania pod wynajem, i w komplecie był brzydki, duży i błyszczący przycisk. No i nie wiem, czy pomalować go, czy jednak kupić nowy. W międzyczasie, gdy ja gadam głupoty, Jacek podkuł już pod odpływ, no bo wiadomo, trzeba było to jakoś dokładnie wymierzyć. Później to wszystko spasujemy i dołożymy tam płytki. Chyba nie mówiłem wam tego, że jednak trzeba było dokupić paczkę płytek, czyli całe dwie sztuki. Zawsze trzeba wziąć pod uwagę jakąś odcinkę czy uszkodzenia, chociaż u nas nie było ich zbyt dużo. Wszystko zostało powklejane w taki sposób, żeby tych śmieci jednak było jak najmniej. I tym sposobem w dniu dzisiejszym zakończyliśmy etap pod tytułem układanie płytek sto dwadzieścia. Pozostało jeszcze wszystko posprzątać, pospinać klinami i gotowe.
Wkleimy to na silikonie. No i co? No będziemy mieli gotowe. Zobaczymy. Śmieją się, że sam do siebie gadam, ale nie kumają, że ja do was gadam w ogóle. Lecimy.
Używamy silikonu Sika, dajemy możliwie dużo na dół i na boki, żeby jeszcze przykleił się do ściany. Jako nowicjusz myślałem, że jeżeli kupię całą kabinę, no to przecież mamy komplet. Okazało się, że jeszcze trzeba jechać po syfon. Taka sama sytuacja jest ze zlewem w kuchni. Pewnie dla wykończeniowców jest to ok, ale dla mnie kompletnie nielogiczne. Płytki odstały się kilka godzin, więc możemy to spokojnie zmontować bez obaw, że coś nam będzie pływało. Tutaj w końcu się do czegoś przydam, bo trzeba wyciągnąć uszczelkę. Na to pójdzie jeszcze taka maskownica i będziemy mieli pewność, że wszystko jest ładnie i szczelnie. Docencie, że palcami szukam uszczelki, ale lustrzanka w dłoni nadal jest. Po tym etapie będziemy mogli wziąć się spokojnie za spoinowanie łazienki i przedpokoju. Kupiłem fugę w tym samym kolorze i za chwilę zobaczycie efekt. Pewnie po miniaturze już się spodziewacie, co z tego wyjdzie, no ale poczekajcie do końca filmu. My montujemy dalej odpływ, ale nie wiedziałbym, czy wszystko jest w porządku bez małego testu. Dlatego szukam w mieszkaniu jakiegoś małego pojemnika, napełniam go wodą i jak zwykle idealnie do tego nadaje się nasz Śmig A dwa. Wielofunkcyjna gładź, bo i pójdzie na ścianę, i usiąść jest na czym, i do tego jeszcze ma wiele, wiele dodatkowych funkcji. Zalewamy syfon wodą, żeby pozbyć się słabego zapachu z kanalizacji i badamy, czy mamy odpowiedni spad. Wszystko jest idealnie, więc czas na fugę. Żeby nie myć jej zimną wodą, to wcześniej demontujemy sobie zatyczki i montujemy wszystko, nie zapominając o konopi. W kuchni mamy ciepłą i zimną wodę, podobnie w łazience pod zlewem. W międzyczasie wstawiamy jeszcze listwę. Pewnie nie jest to zgodne ze sztuką budowlaną, ale nie chcieliśmy tego kleić w momencie, gdy do paneli jest jeszcze tak daleko. Cały rząd paneli wsuniemy pod spód, tak żeby mieć pewność, że nam ładnie trzyma. Był mały hejt, że nie mamy dylatacji w drzwiach łazienkowych, ale była to świadoma decyzja spowodowana tylko i wyłącznie aspektem wizualnym, ponieważ listwa i bezprzylgowe drzwi wyglądałyby dosyć dziwnie, ale tutaj mamy już wszystko po bożemu. Postanowiliśmy także, że nie ściągamy grzejnika w łazience, być może podczas demontażu zmoczylibyśmy sobie niechcąco płytki. Do tego pamiętajcie, że przecież potrzebujemy też ciepła.
Zobaczcie, wszystko mamy gotowe, więc chyba zaczynamy mieszać fugę. No i fugujemy.
Więc paca w dłoń i jedziemy. Kliny wyciągnięte, wszystko posprzątane, dlatego możemy nakładać po kolei. Zaczynamy od tej ściany, gdzie ma być umywalka. Potem jeszcze za grzejnikiem i ja już czuję, że nie jest jednak to moja bajka. Zwłaszcza w momencie, gdy zaczyna mi to wszystko wysychać. Fuga jest zbyt podobna do płytek, wszystko zlewa się w jedną całość. Ale sam to wszystko kupiłem i muszę przyznać, że był to duży błąd. No ale cóż, musimy lecieć dalej. Ściany mamy gotowe, odczekujemy chwilkę i zaczynamy wymywać. Można korzystać z całych zestawów, natomiast my lecimy klasyczną gąbką. Kilka łazienek zafugowałem, więc tego zadania się nie boję. Trzeba było jednak uważać, żeby nie wypłukać zbytnio fugi, żeby nie było jej właśnie zbyt mało, no i przede wszystkim, żeby nie przespać momentu, gdzie wszystko wyschnie. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście zwolennikami fugi czy silikonu na szlifowanym winklu. Dostałem taki komentarz pod filmem z poprzedniego mieszkania, dlatego zapytałem kilku fachowców i też w salonie łazienek. No i tutaj zdania były dosyć mocno podzielone. Ściany mamy właściwie w komplecie, ale została jeszcze podłoga w łazience i przedpokoju. Jak widzicie, drzwi jeszcze nie są założone, ale minęło tylko osiem dni od zamówienia. Czas oczekiwania to około dwa tygodnie. Mamy mniej więcej tak wymierzone, żeby obok weszła wyłącznie kotwa z pianką, potem trzeba będzie, wiadomo, wszystko zaszpachlować. Na szczęście ściana nie jest duża, więc nawet jeżeli trzeba będzie ją przejechać od winkla do winkla, to nie powinno zejść z tym długo. Pozostało jeszcze zmienić wodę, wszystko umyć, no i mamy gotowe.
Właśnie zakończyliśmy etap fugowania i zobaczcie. No niby wszystko jest ok, ładnie, estetycznie. Natomiast moja sto dwadzieścia w pionie kompletnie mi zniknęła. Mamy jedną wielką betonową ścianę, co totalnie mi się nie podoba. Więc mam zagwozdkę na dzisiejszą noc. Pewnie będziemy to zmieniać. Nie jest to w ogóle moja bajka. Dałem się namówić na taki odcień i był to duży błąd. No ale nic, zobaczymy jak wyschnie. Natomiast w międzyczasie chodźcie, pójdziemy, zobaczymy jak Stachu montuje lampy na suficie.
Pomaga nam przy tym poziomica Yato, wyznaczająca linię. Jest to szalenie ważne do osiągnięcia estetycznego celu. Wszystkie lampy muszą być idealnie. Dodatkowo te nad blatami kuchennymi mogą być widoczne, więc musimy tutaj się mocno przyłożyć. Ciemnych lamp przypominających tuby jest dosyć dużo i można za nie zapłacić od trzydziestu do nawet stu trzydziestu złotych. Wszystkie z daleka wyglądają tak samo, więc no nie ma co udawać. Kupiłem te jedne z tańszych.
Wszystko gotowe, więc żeby sobie nie przeszkadzać, Staszek idzie montować ledy.
Instalacja była już przygotowana na etapie zabudowy, tylko czeka, żeby podłączyć do niej paski. Na początku montujemy listwy, kupiłem specjalnie takie, gdzie L E D będzie świecił pod kątem, oświetlając całą ścianę. W zestawie są uchwyty, potem wklejamy do nich paski, no i na końcu maskownica. Ja jestem zwolennikiem zimniejszych świateł, ale oczywiście w swoich mieszkaniach zastosujcie to, co Wam się podoba. Ten sam typ oświetlenia będzie także w łazience i w kuchni pod meblami.
Uciekaj, Stachu, bo ja tutaj pokazuję paluszkiem, gdzie mamy ładnego leda. Ładnie ci to wyszło. Powiem ci, Stachu, jak na ciebie,
Chłopie, za takie pieniądze to i tak wyrwa.
Dokładnie, za takie pieniądze to aż nawet powiem Ci za ładnie.
L E D y już świecą, są na swoim miejscu i mega mi się to podoba. Myślę, że będzie to fajny akcent. Dodatkowo za tą blendą przecież będzie można schować żaluzje albo na przykład zasłony. Poza tym cegiełka podświetlona w taki sposób zawsze wygląda dobrze. No i czas na tuby. Wszystko zamontowane, pozostała jeszcze tylko osłona. No i zobaczcie, od lewej mamy już jedną sztukę, jeszcze kilka i będziemy mieli komplet. Nie kombinowałem zbyt wiele, wszędzie kupiłem takie same, myślę, że wciąż wyglądają one całkiem fajnie. Minie jeszcze chwilka czasu, zanim wyjdą całkowicie z mody. No i można powiedzieć, że sufit mamy gotowy.
Wiem, że mnie nie widać, natomiast chciałem spotęgować efekt włączenia świateł. Tutaj mamy przełącznik i już Wam pokazuję. Na początku wjadą nam L E D y i główna lampa. Już się wszystko pięknie świeci pod moją blendą i do tego o! Mamy już tuby na suficie. Myślę, że jesteśmy już za półmetkiem, wchodzimy w decydującą fazę wykończenia, więc już widać, jak to będzie wyglądało. Jeżeli jesteście ciekawi efektu, to zostawcie suba, lajka, dzwonek. Wtedy żaden film Was nie ominie. Moje social media macie na dole. Ja za dzisiaj Wam dziękuję. Widzimy się za kilka dni. Trzymajcie się. Cześć.
Co ci mam pomóc w tym momencie? Tylko nie mów, że mam iść stąd. <laughs>